Witam Państwa bardzo serdecznie i przede wszystkim chciałbym bardzo serdecznie podziękować za przyjęcie zaproszenia. Takie momenty szczególne jak rocznica urodzin swojego miasta. Chcemy przeżywać z uśmiechem, chcemy powiedzieć tak, jesteśmy szczęśliwi, że żyjemy w tak niezwykłym miejscu na ziemi.
Pamiętacie Państwo, kto zdobył jedyny złoty medal olimpijski dla Gdyni? Który ze sportowców? Proszę, panie Tadeuszu, Tadeusz Mytnik. Pan Jacek Dworakowski. No i co my u pana możemy zobaczyć dzisiaj?
Dzisiaj zapraszam chciałem przedstawić Państwu moją najnowszą książkę, którą wydałem. To jest właśnie Pocztówki z Wybrzeża, czyli historia na kartkach pocztowych zapisana.
To właśnie pan milord, ach, co za gość, no, no, po co pan lazł w ten port? Ech, po co panu to, lecz skoro pan tu wpadł, to szczęścia miał pan dość, że na mnie akurat natrafił pan w tę noc.